Eryk, witamy w Bytowie.
Dzień dobry.
Jak czujesz się po podpisaniu kontraktu?
No na pewno jest to jakaś alternatywa do tego, żeby piąć się w górę. Czuję się naprawdę dobrze, jest to naprawdę wspaniałe uczucie, bo w końcu dostałem się na centralny poziom do drugiej ligi.
W poprzednim swoim klubie w Piaście Żmigród współpracowałeś z trenerem Sochą, był on twoim trenerem. Czy osoba trenera Kamila miała jakiś wpływ na transfer do naszego klubu?
No tak, miała jakiś wpływ. Już 2 lata temu miałem sytuację z trenerem, gdzie miał zaproszenie do Wigier Suwałk i zabrał mnie tam ze sobą, niestety tam mi nie wyszło. No ale teraz został trenerem Bytovii i zabrał mnie ze sobą i chcę, żebym się rozwijał dalej i próbował na centralnym szczeblu grać piłkę.
Już za 26 dni rozpoczynamy rundę wiosenną drugiej ligi. Czy masz jakieś plany na nadchodzący czas, na nadchodzącą końcówkę sezonu?
Cały okres przygotowawczy trenujemy bardzo intensywnie, więc myślę, że no, dopniemy do końca lutego, no i będziemy starać się wygrać ten mecz.